Triumph S T dziewięć pięć pięć i. W związku z tym, że nie znalazłem nigdzie w polskim YouTubie opisu tego motocykla, postanowiłem sam go zrealizować. Jest to motocykl zasilany wtryskiem paliwa, pojemność dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Jest to jednostka sportowo-turystyczna. Pozycja za kierownicą lekko pochylona, ale bardzo wygodna, podobna do, do Bandita albo Yamaha X J, tylko troszkę bardziej sportowa. Motocykl, jak widać, ma pełną owiewkę, dlatego jazda na nim jest dosyć przyjemna. Aczkolwiek dla ludzi około metr siedemdziesiąt wzrostu przydaje się deflektor, który w ogóle już, y, powiew wiatru likwiduje. Zaletą jest dobra widoczność w lusterkach, czego mi w innych motocyklach brakowało. Pozycja na siodle jest bardzo wygodna. Siodło jest miękkie i dosyć przyjemne w eksploatacji. Motocykl posiada dosyć szerokie ogumienie sto dziewięćdziesiąt oraz dosyć fajny monowahacz, który jest dosyć charakterystyczny dla tego modelu. Sama jazda nim w trasie jest bardzo fajna, płynna i bezproblemowa. Gorzej jest z, z ruszaniem. Jest to dosyć ciężki motocykl, dwieście trzydzieści pięć kilogramów w porównaniu do Bandita oraz Yamaha X J. Jest to duża różnica, y, przy prowadzeniu motocykla. Ma za to czujnik temperatury silnika oraz czujnik poziomu paliwa. Układ hamulcowy to dosyć dwie duże tarcze z przodu i jedna tarcza z tyłu. Na standardowym tłumiku dźwięk z wydechu jest dosyć cichy. Jeszcze jeden plus. W porównaniu do konkurencji Suzuki oraz Yamaha czy Kawasaki, przy tej pojemności cena motocykla na rynku wtórnym jest naprawdę bardzo tania i część ludzi tego nie docenia, przepłacając nawet o tysiąc złotych, yy, na przykład za G S X F-a, który tu się osiągami akurat nie równa.
Jeszcze jedna informacja. Prędkość maksymalna to około dwieście trzydzieści pięć na godzinę, zaś prędkość na pierwszym biegu to około stu na godzinę, także na rondzie lepiej jeździć tylko na jedynce. Ogólnie motocykl bardzo szybko się zbiera, praktycznie od trzech tysięcy obrotów do dziesięciu tysięcy płynnie przyspiesza, nie ma jakichś skoków, tak jak w Bandicie czterysta, którym kiedyś jeździłem. Nie ma żadnych dziur mocowych, yy, więc przyspieszenie jest płynne od trzech tysięcy praktycznie nawet na szóstce.
No, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you. Put my fire out. You turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again. I've been trying hard not to go out of my mind. And all I need right now is for you.